Witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak w bardzo prosty sposób, bardzo tanim kosztem zrobić sobie świeczkę wiatroodporną, survivalową, bardzo, bardzo praktyczną rzecz. Co nam potrzebne jest? Jest nam potrzebna zwykły, zwykły podgrzewacz tak zwany. To można kupić bardzo tanio w różnych marketach, w ilości na przykład sto sztuk za, nie wiem, pięć złotych, nie wiem jaka jest teraz tam cena. I jak to się robi? Odpalamy takiego oto tutaj podgrzewaczyka i on się pali. Dajmy mu chwilę, żeby on się rozgrzał, więc dam mu jakieś kilka sekund. I teraz spójrzcie, on już się to chwilkę rozgrzał, już zaczyna się topić wosk. Jeżeli ja w tej chwili dmuchnę, świeczka zgaśnie. Bez najmniejszego problemu, prawda? To nie jest świeczka wiatroodporna, zdecydowanie. Lekki podmuch z moich ust zgasi ją bez najmniejszego problemu. Co trzeba zrobić, żeby zamienić taki zwykły podgrzewaczyk w świeczkę yy, yy, wiatroodporną? Yy, wystarczy wsadzić tam coś takiego. Zgadliście? Jest to zwykła, najzwyklejsza w świecie zapałka. Trzeba tam po prostu wsadzić parę sztuk i je tam zostawić. Ona się teraz fajnie zajmie ogniem. Yy, za chwilę sobie syknie siarką. I tych zapałek trzeba dać kilka, nie? Powiedzmy z pięć, siedem. Ale ja nie mam, ja mam akurat trochę pozostałych wykałaczek, więc spróbuję dziś z wykałaczkami, bo mi zostały z czegoś, to je wykorzystam akurat do tego pokazu. Ale ogólnie daję zapałki. Po prostu wsadza się kilka zapałek i się czeka. I gwarantuję Wam, że po jakimś czasie ta świeczka będzie nie do zgaszenia za pomocą dmuchania. <clears throat> Na jakiej zasadzie to działa? To drewno, które tam jest, ono jest tam cały czas i nagrzewa się do niezwykłej temperatury, będąc cały czas jakby pod płomieniem. <clears throat> Temperatura jest później tak wysoka, że musicie uważać, gdyż ten podgrzewacz robi się cholernie gorący. Ale tak cholernie gorący się robi, że na przykład on mi tutaj odbił takie kółeczko, teraz go nie widać, na drewnie. Słabo go tu widać, nieważne. Jeżeli go, jeżeli podgrzewacz trzymałem w takim specjalnym szklanym jak to się nazywa, no, no na świeczkę takie szklane, yy, miseczka, no nie wiem jak to nazwać. To mi te miseczki potrafiły pęknąć od temperatury. Także musicie bardzo uważać, żeby nie zostawić takiej świeczki byle gdzie, bo za, zapruszycie sobie ogień, po prostu doprowadzicie do pożaru. Hmm. Także ostrzegam, dlatego ja sobie trzymam to teraz na stali nierdzewnej, która mi się nie zapali, choćbym tutaj ognisko sobie zrobił, nie? Ale ostrzegam was, jak to położycie w jakimś słabym miejscu, możecie doprowadzić do pożaru, ponieważ ten podgrzewacz jest później cholernie, cholernie, cholernie gorący. <clears throat> Dobra. Wsadziłem sobie... Oj, trzeba uważać, żeby nie zgasić, bo to się może kiepsko skończyć. A. Dobra, yy, powiem wam, bo dokładnie sam nie wiem, jaki czas trzeba czekać, żeby to zaczęło faktycznie być wiatroodporne. Yy, na pewno musi się stopić wosk. Na pewno musi się to chwilę, to drewno, które tutaj dołożyliśmy, musi się trochę ponagrzewać. Więc stopuję w tej chwili i zobaczymy za jakieś piętnaście minut, nie? Dobra, słuchajcie, udało się. Teraz to jest ta świeczka, którą przed chwilą przygotowywałem, ale ona tak średnio wyszła mi. Już wam mówię czemu, od razu będziecie wiedzieć, jakich błędów nie popełniać. Ona nie była świeża, to znaczy yy, była już yy, troszeczkę upalona, a te podgrzewacze, te świeczki, w mojej opinii, to są raczej jednorazówki, yy, bo później ten knot jest za krótki i ona się już słabo pali. No ale coś nawet z tego wyszło, więc to jest ta pierwsza. No i dodatkowo wykałaczki to nie jest zbyt dobry materiał, jednak, jednak jest chyba lepszy ten zapałki. A to jest druga, którą nastawiłem parę minut po tamtej. Ta była świeża, dałem tutaj tylko zapałki i ta się pali już zdecydowanie lepiej. Zobaczcie, a to są zwykłe świeczki bez niczego wsadzonego. Zobaczcie, jaka jest różnica w płomieniu. To jest zwykły standardowy płomień, natomiast tutaj jest jakby kilka złączonych płomieni w jeden. Ona się pali zupełnie inaczej i też o wiele bardziej dymi. Te praktycznie nie dymią w ogóle, a ta, ta jest yy, taka, jaka powinna być. Dymi i to dosyć sporo. Oczywiście na kamerze tego nie uchwycę, ale yy, ten wosk rozpuszczony praktycznie yy, gotuje się tam. Widać bąbelki, jak idą do góry. Yy, yy, także temperatura jest znaczna. Zobaczcie. To sobie mogę wziąć do ręki bez najmniejszego problemu. A tego, tego już nie, bo parzy jak jasna cholera. Tego to nawet nie dotykam, bo to jest najmocniejsze. <clears throat> To jest ta różnica. To drewno, które tam wsadziliśmy, ono się nagrzewa do niesamowitej temperatury, to Yy, to aż tam wszystko się gotuje. No i teraz zobaczcie, jaka jest różnica, żeby to zdmuchnąć. Spróbuję je jakoś tak ustawić jedna przy drugiej. O. Dobra. Powiedzmy, te dam na razie na bok. Powiedzmy, że ta jest ta, ta słabsza, to jest ta, którą ja zrobiłem z wykałaczek z niepełnego podgrzewacza. Zobaczymy. Uwaga, będę dmuchał. Zdmuchnąłem bez problemu. Także to nie było to. Zobaczmy. Ta, która jest lepsza. Powinna być lepsza przynajmniej. Być może jeszcze nie są wystarczająco nagrzane, ale sprawdźmy. Widzicie różnicę? Ta już zgasła. Dmucham mocniej. No, udało mi się zdmuchnąć. Jeszcze nie była dobrze nagrzana, ale gwarantuję wam, że jak jest dobrze nagrzana, to jest ją bardzo ciężko, bardzo ciężko zdmuchnąć. Czasami jest to wręcz niewykonalne. Spróbujcie się pobawić i dajcie znać, czy wam wyszło. Na razie. Jeszcze dodam, że mm, świetny, świetne to jest, e, świetny to jest patent. Niestety no, tutaj demonstracja trochę nie wyszła. Może nagram to kiedy indziej jeszcze raz. No, w każdym razie ja w ten sposób rozpalałem ogniska w zimie przy dwudziestostopniowym mrozie bez najmniejszego problemu. Spróbuję to podpalić jeszcze raz. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Eee, chyba się nie uda. Dobra. Dobra. Słuchajcie, postanowiłem dać jeszcze jedną szansę tej świeczce i, i, i spróbować jeszcze raz. Aczkolwiek, no spróbujmy. Dmucham. Widzicie? Tamta zgasła, ta jeszcze nie. Coś takiego. Teraz już dmucham naprawdę mocno. I jak widzicie, świeczka nie gaśnie. Widzicie, o co chodzi. Aż się przesuwa, a nie chce zgasnąć. O tak, o to mi chodziło. Także można taką świeczkę wiatroodporną zrobić. Udało mi się to w końcu. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, od czego to zależy. Czy to zależy od ilości wsadzonych zapałek, czy od jakości świeczki, czy może od momentu dołożenia tych zapałek. Ale gwarantuję wam, że miałem niekiedy tak dobrze to rozpalone, że nie szło tego zgasić podmuchem. Musiałem to zostawić do końca, żeby się wypaliło do końca. I, i, i yy, jak pierwszy raz takie coś mi się zdarzyło, to nawet się bałem, że, żeby mi to, wiecie, coś nie, nie, nie stało się z tym niedobrego. <clears throat> Dobra.
Jeszcze raz. Widzicie, jak trochę podmucham, to mam wrażenie, że to się nawet jeszcze bardziej rozpala. Na upartego idzie zgasić, także możliwe, że to zależy od jakości świeczki. Te zapałki, które tutaj mam, są, by, są wilgotne, zawilgocone, może to też ma jakieś znaczenie. W każdym razie tak to działa. Popróbujcie ze swoimi świeczkami, ze swoimi zapałkami. Tylko uważajcie, abyście nie spowodowali pożaru. Przestrzegam, to jest naprawdę bardzo gorące i czasami ciężko to zgasić. Że tak wygląda taka świeczka wiatroodporna. Polecam i zapraszam na mój kanał, subskrybujcie i komentujcie pod tym filmikiem, dawajcie łapki w górę i dawajcie znać, jak wam się podobało. Trzymajcie się, hej!